Hej Agata, jesteś gotowa na kolejny sezon naszego podcastu?
Hej Marysia. No właśnie przez wakacje brakowało mi czegoś, definitywnie mi czegoś brakowało i od razu jak słyszę ten dżingiel, mam taką pozytywną energię, więc tak, jestem gotowa na drugi sezon.
No to bardzo dobrze się składa, bo nowe odcinki zaraz już będą tutaj dla Was. Pierwszy sezon naszego podcastu miał jakieś kilka odcinków. Pamiętasz ile może?
Siedem odcinków, dokładnie siedem odcinków.
Siedem odcinków miał. Siedem wspaniałych odcinków, które z odcinka na odcinek robiły się coraz dłuższe. Ale miejmy nadzieję, że Wam to za bardzo nie przeszkadzało, bo w drugim sezonie pewnie będzie podobnie.
Tak jest, czeka nas jeszcze więcej tematów, jeszcze więcej osób, jeszcze dłuższe podcasty zapewne.
Nie, no dłuższe mam nadzieję, że już nie.
Nie, no nie wiem, zobaczymy jak tam nasi, nasi członkowie koła, ale będzie się działo.
<laughs> To nowych odcinków możecie spodziewać się w piątki.
Dokładnie co trzecie piątki.
Co trzeci piątek. Różne piątki. No i co? I startujemy z pierwszym odcinkiem ósmego listopada.
Tak jest, możecie nas słuchać na Spotify'u i na YouTubie.
Tak. I pierwszy temat możemy zdradzić, czy to jeszcze jest sekret?
Myślę, że możemy jeszcze podtrzymać naszych słuchaczy w trochę niepewności.
Tak? Ale będzie na pewno filmoznawczo i super. I kulturowo, kulturalnie. Kulturalnie również, dlatego że jednak jest to podcast akademicki.
Tak jest, ale popularno-naukowy, więc na pewno nie zabraknie różnych dygresji, a także jakichś historyjek.
To tak jak w poprzednim sezonie, nasze odcinki będą prowadzone przez studentów filmoznawstwa głównie, choć czasem nie tylko, bo zdarzają się również goście z innych instytutów.
Nie zabraknie też na pewno doktorantów naszego instytutu, którzy też są członkami naszego koła. I planujemy też zaprosić kadrę naszego instytutu, więc być może coś z tego fajnego wyjdzie. I warto dodać, że wszystkie podcasty będą nagrywane w laboratorium Lema na czwartym piętrze dzięki uprzejmości e, naszym, naszych kolegów z działu technicznego.
Tak jest. Pozdrawiamy.
Pozdrówka.
<laughs> Dobra, coś się wytnie z tego.
Tak, tak, tak. To jest wspaniałe. Widzisz, jakie nagrywanie jest fajne.
Tak, no i co? Zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.